Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben Chart, a to jest kolejny odcinek z gry Team Fortress dwa. I dzisiaj gościnnie jest ze mną Rexis.
Cześć.
E, moi drodzy, kolejny odcinek na moim kanale związanym z M G, doczekaliście się wreszcie. I tym samym zobaczycie równocześnie, jak Rexis dostaje ode mnie po pupce. Co nie?
Już.
O ty chamie!
Zaczynamy.
<laughs> Tak, zaczynamy.
<laughs>
Moi drodzy, tylko przypominam wam standardowo o zostawieniu łapki w górę pod tym filmikiem, o napisaniu jakiegoś fajnego komentarza oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to was gorąco do tego zapraszam. Tak samo tyczy się również kanału Rexisa. Zajrzyjcie tam, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zasubskrybujcie jego kanał. Kurde, ajajaj. Już w Krakowiaka chciałem się pobawić. God damn it.
Maczeta? Mam movement Boga.
Kurde, jaki... No widzę właśnie.
Ła! Okej, movement Boga nie pomógł.
<laughs> Nie, siedem H P, niech cię szlak. Kurde, po co ja to zrobiłem? No.
Miałeś high ground. Nie.
Mam cię. U.
A ty tutaj jesteś. <laughs>
No kurde, <laughs> nie. Nie, co ja zrobiłem? Nie.
Łatwiutko. Na razie.
<laughs> Tam.
Kto tutaj komu dupę spierze?
Ej, tamten jeden kill się nie liczy, oszukiwałeś.
No dobra.
No, kap. No, jak, jak to jest w ogóle możliwe? Ała, walnąłeś mnie w kolano, co? Mm, miałeś ten odleczenie i tak bym cię ten nie zabił.
Jak mnie już nie zabił? Synu. Uff, a, a. Cześć.
Czy... Wyjdź po dobroci, <laughs> kurde. Nie. O, jest! <laughs> Wyczucie Boga.
Ameryka.
<laughs> U.
Jak odleciałem? Jak kauczuk.
Ty... <laughs> No jak?
Wow. Au!
No jak cię to nie trafiło? No co? Jest!
Strzał w kolano. No.
Pępek.
<laughs>
Dobra, comeback.
O ty, psiajucho. Auć. No, nie!
Nie! Nie!
Jest! <laughs> Kurde, wiem, że... Wiedziałem, wiedziałem, kuźwa, że tu jesteś.
Boo, you suck!
No coś mi się nie wydaje, panie kolego. Kurde, i tu jeszcze mi nie zadziałało, chciałem... O ty.
Tak głowę mi wziął, stanął.
No.
Gdzie ty jesteś? Ja teraz mam kontakt wzrokowy, jak ty biegasz.
<laughs> U.
Jak ja wróciłem na górę?
No.
Ej, dostałeś ode mnie.
Leżeć mi tutaj, co?
Dostałeś ode mnie, był dźwięk, że cię trafiłem, a wiesz, w sensie, że...
Nie, nie dostałem. A nie, a mele, dobra, nieważne. No ja tak miałem już trzy razy z tą, że trafiłem, a damage'a żeś nie dostał.
Coś, wiesz co jest najlepsze? W tym M G E nauki jest więcej killi na mele.
<laughs> Co? No jak cię to nie trafiło, pajacyku z pudełka? <laughs> No nie.
Dostał.
O M G.
Po co się, po co się?
No kurde, siedemnaście, go fuck yourself.
O!
No, jest.
Ej, myślałem, że już nie żyjesz! Bo to nie dostałeś.
Prośba, nie myśl. Następnym razem. No, ale to jest gówniarstwo teraz, ja się nie zgadzam.
Sam chciałeś tych w Krasowiczów.
No kurde, ale dostałeś ode mnie... A no to ja ale zapomniałem o tym. Kurde, muszę to jeszcze wyciszyć. Wielkie dzięki, Rexis, to wszystko twoja wina. Zaraz będziesz mieć kolejną dramę. <laughs> Kurde, nie! Zostaw!
Która już w tym roku.
No właśnie, dobre pytanie. A, damn it. Dobra, pierwsza runda twoja. Jedziemy drugą.
Dobra, lecimy z drugą od razu.
No pewnie, że z drugą. I ewentualnie jeszcze z trzecią. Zobaczymy, kto ten.
Hat! Ała! Hat! Tfu!
<laughs> Ty gnoju jeden.
All around me are familiar faces, worn out.
Nie wierzę w to.
A. Fu! Tfu.
Tfu. Łaza! Łaza!
No!
Łaza!
Dostałeś przecież ode mnie tak, że powinieneś zdechnąć po tym do jasnej cholery. To jest takie gówniarstwo.
Tfu.
Nie no, Wczasowicz. Wiem, że Wczasowicz.
H tfu.
O ty, kurde.
H tfu.
<laughs> Ty gnojku, ja ci dał chatwu.
Jak ty żyjesz?
Pamiętaj, że do Wrocławia nie mam aż tak daleko, nie no, żartuję. Nie, odwal się. No kurde, w dupę se wsadź tam maczetę. Nie jesteśmy w Krakowie do jasnej cholery.
Daję ci fory.
Ta, srory chyba.
<laughs>
Leżeć tam, a nie. No, <laughs> kurde.
Chcesz, to strzelaj.
Sam się strzel w łeb najlepiej. No nienawidzę kuźwa mele czasami w tej grze.
Dobra, to jest gwałt mentalny.
Chciał... Chciałem być, kurde, kole... A, i widzisz?
Trafił to! Karma.
Chciałem być <laughs> koleżeński, ale teraz jest kosa, kuźwa.
Wow.
Ach.
Dostałeś pępek.
No. Dziewięć tylko strzałów.
Masz już drugi.
Co może pójść nie tak? Dwa, dwa H P.
<laughs> Miałem siedem H P.
Ja miałem dwa.
Kuku.
<laughs> Kurde, nie, nie zaczynaj.
Kuku.
Gdzie ty się chowasz do jasnej cholery? Wiem, że się chowasz. <laughs> Widziałem, kuźwa. Czułem to w kościach.
Jakich? Tych z zupy?
Tak.
Czy swoich?
Dokładnie. Kurde, molek.
Mam aga, nie! O, żyję.
Ja wiedziałem, wiedziałem po prostu, <laughs> kuźwa.
Dobra. Teraz zobaczymy twój honor.
No, walczymy o honor. No, Rexis zwyciężył, to chociaż mam szansę zachować honor. Nie będę ukrywał, nie doceniałem cię.
<laughs> Ja siebie też, spokojnie.
<laughs> Kurde. Kuźwa, ty masz taki porąbany movement, że szkoda gadać.
Wiem, ćwiczyłem, jak grałem na snajperów ze snajperkami. <laughs>
To masz trochę ułatwione zadanie.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Kurde, Bugs.
Tak, stop!
No kurde, nie ma to jak zrobić fe, fe, ten, kurde, first staba. First staba tym.
Tak, stop.
Snaj, snajperem.
Wiedziałem, że tu jesteś. <laughs> Au.
Ej, masz w szyi tą strzałę.
<laughs> Wiem, że powinienem już nie żyć od tego, ale jednak żyję.
O! Ty fakcie pierdzielony.
<laughs> No co ja mam o tobie powiedzieć?
Masz jedną strzałę w dłoni.
<laughs> Gacia. Możesz przestać.
<laughs>
Ała, to mnie bolało. Ty <laughs> gnojku jeden. It's not freaking funny.
Jak to?
Normalnie.
Ała!
Uhuhuhu, double kill.
Nie zdążył się łuk napiąć, nie wiem dlaczego. Mam laga. O!
No. <laughs> Nie!
<laughs> Ała! Ucieka. Widzisz jaki tchórz?
<laughs> Ej, przeżyłem. Zabiłem cię, więc nie masz prawa się na ten temat odzywać.
Ah, piss.
O nie, zły taunt! Nie!
Stab, stab.
Revenge. <laughs> No zdecyduj się wreszcie, na co chcesz grać.
<laughs> Na wszystko. Gdzie ty jesteś? O!
Jednocześnie nic. Au. Nie, znaczy au, w sensie, że...
O, patrz.
O, nie, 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 tylko nie tutaj. Jest.
O, mam lagi. O, dobra, żyję. Jeszcze, jeszcze, już je.
Au. Po co ja to zrobiłem? Po co ja to zrobiłem? Taka, ty farcie.
Powiedział Ben.
<laughs> Uh, tego się nie spodziewałem. Not like this. No. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
No, come on! Serio? Drugi raz?
<laughs> Nie mogę cię znaleźć.
Ej, nie, nie, ja nie przegram tego.
Tak wiesz.
Nie ma honoru. Nie!
No, chciałbyś.
No.
Kurde, piętnaście kila ma. Znaczy tego, no, dobrze powiedziałem.
piętnaście kila.
No.
<laughs> Proszę piętnaście kila, proszę piętnaście kila szynki.
Kurde, no to majątek byś musiał chyba na to wydać.
Nie. Ała. Kurde, jaki ślizg zrobiłeś. Gdzie ty jesteś?
No, <laughs> lepsze pytanie, gdzie ty jesteś?
A tu. Iś. Dobra. Masz ten honorowy.
Nie, mam.
<laughs>
A, i miało być to. No, jak jest honorowy, to jestem jak najbardziej zadowolony. <laughs> Czekaj, czekaj.
To nie ja.
A nie, to nie ty. No to spadło.
<laughs>
<laughs> Dobra. Okej, moi drodzy, to będzie na tyle w tym filmiku. No jak sami widzicie, śmiechu było co niemiara, Rexis wygrał, jednak ja zachowałem honor, więc y, ja jestem z tego zadowolony osobiście, ale spokojnie, jeszcze przyjdzie czas, że go pokonam, co nie?
Słuchaj, kolejne M G E.
No.
Kolejne. Robimy na dem-, demomanów, słuchaj. Z działem nawalonym.
No.
Zwykłą jakąś tam, obojętnie jaka tam będzie, jakaś tam wybierzemy tarczą szarży. No i patelnią.
Dobra. No to zob- zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Pomysł jak najbardziej fajny i jak najbardziej go rozpatrzę. A tymczasem dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać temu filmikowi łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza. Oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco was do tego zapraszam. Tak samo jak za, na sprawdzenie kanału Rexisa. Dzięki wielkie za nagrywkę.
Ja również.
No, a ja się, moi drodzy, z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Narka!